Witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Wraz ze mną jest Pizmaczek.
Dzień dobry.
Dzień dobry oraz GZ.
No, siema.
Siema, jak widzicie w tym odcinku będziemy kończyli to, co zostało niedokończone w poprzednim na kanale GZ Games. Zapraszam i jak tam wam prace idą?
Nie wiem.
Ja jestem w kopalni.
Obecnie. Bo nie wiem, gdzie jestem.
Przecież ty tam biegasz po łące.
Czekaj, bo a, dobra, wiem, gdzie jestem.
Dobra. W sumie mi tu już niewiele zostało do zrobienia.
Nie ma tutaj.
I kończymy. Tylko trzeba pójść po cobblestone. Ja tutaj już to poszerzyłem, co mówili, żeby poszerzyć. Oj, fuck.
No, spoko.
Okej. Dobra. Fuck.
Jak będziesz chciał tu równać, to weź sobie z 5 staków tego. Pierw.
Aż tak?
Tak.
Ja wziąłem sobie jedną żelazną, myślałem, że wystarczy. Ale to jeżeli aż tak, okej. Już dzisiaj poniedziałek, ale to szybko zleci.
No ja już nie muszę iść do szkoły, ale jutro sobie idę do szkoły. Już mi się nie chce w domu siedzieć. Nudzi mi się rano.
W sumie rano, tak.
No, tak samo po majówce idę tylko egzamin napiszę.
Mhm.
Kursu i idę szukać roboty.
Już.
No nie chce mi się siedzieć w domu.
A już wiesz co dokładnie?
Nic w tym fajnego nie ma. Nie. Powiedział. Niedługo.
A co ty, Kuba, tu robisz?
Idę do domu.
A, po cóż?
Ja bo chcę zjeść, muszę sobie przepalić więcej jedzenia.
A, okej.
Nie, serio jest nudno, mówię ci. I myślałem, że też sobie zrobię. A, 2 tygodnie wolnego sobie zrobię. Mi się nie chce w domu siedzieć, tym bardziej, że mi potrzebne jest auto. I wolę iść szybciej do pracy i mieć szybciej to auto.
W sumie tak.
Kupić jakieś małe na razie, bo takie duże to nie utrzymam tego za cholerę.
No to na początku to w Polsce, co nie? Oj, kur...
No, kupię sobie jakieś malutkie, takie trzydrzwiowe. Albo Peugeota 206, albo Alfę 147.
No to...
Dwa Peugeoty, jak coś już będą stały.
Właśnie miałem się <laughs> pytać.
Dwa Peugeoty będą. No bo w sumie ten Patrycji to tak jakby pół mojego, nie?
No.
No ale wiadomo, że jak będę chodził do pracy, to <clears throat> nie będę specjalnie jeździł do gromadki po auto, nie?
Mhm. Bo ten Patrycji Peugeot też jest trzydrzwiowy, tak?
No. No jak ja kupię Alfę, to będzie mogła mówić, że ma Alfę i Peugeota.
To też.
Nie wiem, widziałem dzisiaj, znalazłem za 3900 Alfę.
Używaną?
No, a jaką nową? Nie stać by mnie było.
Kuba, masz te płotki jeszcze, czy nie?
Nie mam już.
Ja mam półtora staka.
To ja zaraz przyjdę i wezmę to od ciebie. Uhuhu.
Mhm.
120 koni, 1,6 silnik kobieta. Więcej niż Peugeot koni ma.
A jak tam waga?
Nie ma, ona pewnie waży z tonę. Więc będzie miało kopa.
No. To jest diesel, tak?
Nie wiem, benzyna chyba. Ile to w sumie 4 miesiące i mam Alfę.
No. W sumie 4 miesiące pracy to nie jest tak dużo.
Ale Maklier ładnie tu zrobiłeś.
Dobra, ja teraz idę, Grzesiek, do ciebie po te płotki.
No.
Maklier, chcesz jedno żelazo?
Nie, nie potrzebuję.
Bo sobie zrobiłem 2 kilo żelazny i miecz.
To gdzie ty tam idziesz po ten kilo z tym mieczem?
Idę chyba na tego, do kopalni.
A może wiesz, gdzie jest Grzesiek?
Nie wiem.
Grzesiek?
No gdzieś tam jest, widzę cię, skaczecie.
Nie skoczymy. A tam. Chodź, Maklier, pokażę ci ten kanion.
Później pokażesz.
Chodź teraz, bo jesteś blisko akurat.
Co to mi zbierać nie chce? Tyle?
Nie.
Kurwa, ty trollu.
Jak ty mi robiłeś.
To Kubie robiłem, dawałem ją.
To mi tak robiłeś.
Kiedy?
Mi. To jestem, Maklier.
Biegam jak taki Żyd.
No.
To jestem.
Żebyś wiedział.
Panda.
Chodź.
Masz coś do jedzenia?
Ja nie.
No mam.
To dasz, Kuba.
Masz. Trzy steak, trzy baraniny.
No dzięki.
Tak.
Pieczona, pieczona.
Chodź.
Tylko zjem.
No i wiesz, taka alfa mniej pali, nie?
To też zależy, jak nią będziesz jeździł.
Cześć. Czyli ja i jeżdżenie, czyli po mieście 8, a w trasie 6, nie?
Tam jeszcze nic nie zbadałem. Tak dokładnie.
Dopiero idziesz badać?
No.
Weź sobie dużo pochodni.
Mam 64.
Dobra. Powodzenia. Tam nie umrzyj.
Znaczy, wiesz, bo jak ja tak jadę czasem
Dziękuję ci, Maklier.
Mhm.
i widzę, że jedzie jakiś fajny samochód przede mną, to ja zawsze chcę mu dorównać.
W sumie zależy, jak ten fajny samochód jeździ też.
Stary, ścigałem się już z Golfem GTI, ścigałem się z Audi A6 i chyba tym kierowcom było wstyd, że ich takie coś małe dogania. Ale serio, jak jechałem już 150 po takiej zwykłej drodze, gdzie ona 90, to się trochę zesrałem już, nie?
Mały, ale wariat. O.
A ja chyba wtedy wkurwiony byłem dlatego. <clears throat> To też się całkiem inaczej myśli za kierownicą. Jak jesteś zły.
W sumie jesteś wkurwiony, jedziesz szybko. Sekundę później. O kurwa, ja tak szybko jadę.
No, żebyś wiedział. <clears throat>
Maklier potrzebuje dwa liście, żeby zrobić do legalnego X-raya.
<laughs> Po co ci?
No.
Po co ci?
X-ray dowolny?
No.
A to jest wbudowany w Minecrafcie.
No. Ale po co tobie X-ray?
No, żeby zobaczyć takie coś.
No bo jak niby to zrobisz?
No, że potrzebuję tego, tak.
Nożyce, tak?
Nożyce, żeby mieć liście, dwa liście, tego, tory i ten, jak to się nazywa, to tor, co tam się przyczepia?
Kolej, wagonik.
No, wagonik.
No.
Ty Maklier, ty tu byś ten wziął, przecież mógł mi pomóc równać teren.
Tak. Już tylko kończę robić to co zacząłem.
Ja pozbieram trochę węgla.
To już będę szedł do ciebie i pomogę.
Fajnie, jakby diamenty się trafiły. Tylko trochę za wcześny czas jeszcze na te diamenty.
No właśnie.
Dobra, powinienem mieć... A, tych płotków dużo mam, dobra. Jakoś przyjdziecie tutaj przespać się jakoś, czy coś?
No ja mogę zrobić sobie teraz... Nie mogę zrobić. Nie, mogę zrobić sobie teraz łóżko.
Ja idę już.
To zrób sobie.
No to już...
Chodź, Grześ.
Kopię.
A ten trzeba będzie jakiś most zrobić.
Właśnie wiem, tam jeszcze nie skończyłem tego. Ogólnie jeszcze to muszę pochodniami oświetlić, ale to w trakcie.
No.
Dobra, ja śpię.
Okej, my zaraz.
Chwila.
Time to mine.
W sumie to chyba tak było. O tak. Nie. Biegniesz tu?
Chwila.
A, dobra. Co ty chrapiesz, Kuba? Halo?
No.
Coś strasznie cicho.
Dobra, idę na górę.
Dobra, idę z tobą. Gdzie ty tam sobie znalazłeś miejsce, Kuba, że łóżko mogłeś położyć?
No, bo wykopałem malutką dziurę.
Dobra, my już śpimy.
No ja też. O.
Dobra.
Leci.
Jest jakiś ten. Łopatę może zrobił. Wszystkie te żelaza wykorzystaliście?
Żelazo. Ja nic nie wykorzystywałem. Maklier chyba. Bo ja używam swoich żelazy.
Fuck. Się przestraszyłem.
Pytaj się makliera.
Trochę zużyłem.
No. Chyba tam zrobiłeś sobie chyba tego. Ale spokojnie. Zrobiłeś sobie chyba... Jezu. I spokojnie, bo ja tam mam trochę żelaza. Mam już 4 sztuki żelaza, ale będę miał jeszcze więcej.
Okej. W sumie nie wiem, czy poza te schody to postoimy, ale dobra. Pyk. Ty, nawet wyszło. Cool. Idę wolo.
Idź tam równaj teren.
Już. Już będę leciał. Aż taką dużą farmę będziesz robił, że aż tyle trzeba runać?
To na...
No, nic jednak konkretne.
Okej.
Boże, ile tu węgla jest. Jak na Śląsku.
No my jesteśmy na dolnym, ty teraz tam na Śląsk poszedłeś.
No, no.
Dobra, tu jeszcze kopać mogę.
To da jakąś muzykę do tego filmu, bo taka w sumie niezręczna cisza czasem jest.
Taka...
Chyba poleci, wiem właśnie.
Abym się zdenerwował, jakbym szkielet teraz zepchnął.
Ten tam już czeka na ciebie.
Tak.
No, odwróć się do tego.
Dobra.
Nie. Nie mam czasu, żeby się odwracać, bo walczę z creeperami.
Jak ten dom fajnie wygląda.
O.
No, fajnie to wygląda z dalsza.
Padł.
O, jedną pochodnię mam. Skąd?
Dałoby się, jakbym znalazł mob grinder. Na przykład szkieletów.
Po co?
Żeby mieć strzały.
Aż tak dużo ich potrzebujesz?
I też siebie... No tak, no, ale potrzebuję najpierw tego. Potrzebuję najpierw łuku. Jeszcze dwie nici mi brakuje.
A, okej.
Ja ten odcinek wstawię w środę, nie?
Ten, co nagrałeś wcześniej.
Ten co wcześniej. No.
Mhm, okej, bo dzisiaj u mnie wszedł odcinek.
Okej. No to w środę akurat. Co 2 dni.
Dobra.
No i potem będzie piątek, to jeszcze musimy... Może nie dzisiaj, ale na przykład jutro na niedzielę, bo mi nie będzie.
Nie mam.
Dobra, dobra.
Myślałam, że diament. A to złoto, hehe, Maklier, pamiętasz?
Tutaj.
Jak mnie złoto strollowało?
To nie raz.
No.
Dobra. Ty, ja już szybko to skończyłem.
O! Jaskinia! Kolejna.
Jak kolejne, już tyle ich znalazłeś?
Ale pustka. Tylko znowu Śląsk.
Dobra. No teraz nikt się nie zgubi, jak będzie szedł do nas. Nie ma bata.
<laughs> No wow.
Dobra, jeszcze bardzo mało.
W ogóle wczoraj oglądałem kolesia, co streamował Tibie, nie?
Mhm. O fuck.
Dostał 500 euro donate'ów. 500 euro.
Od kogo? Ale za jednym razem?
Od jednego typa. 500 euro.
O kurde. A dużo osób w ogóle tam siedziało?
Na YouTubie cały czas robi, ma po 1000 osób na streamie.
To nieźle. Niezły sponsor mi się trafił.
No to się opłaca właśnie robić na YouTubie, więcej osób jest.
No. Chociaż ciężej jest właśnie o te linki do donate'ów. Bo tam pod hitboxem miałeś ładnie w opisie, mogłeś sobie kliknąć.
Czemu? Dajesz to. No to można zawsze dać ten. W opisie też tam jest taki opis. Dać linka i już.
No w sumie też.
Zawsze więcej osób wejdzie. To jest tak ładnie pokazane, więc...
Mhm.
Weź zrób jakąś łopatę, bo nie ujadę zaraz.
Zaraz. Już właśnie skończyłem ścieżkę i będę już robił łopatę.
Jeszcze trochę. Nie.
O, kolejny tam. Tam jest lawa? O, żelazo! Wow. Brakuje jeszcze diamentów i złota.
Dobra. Tup, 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 tup. Szybciej, szybciej. Kurde, ile ty tego dostajesz?
Kto?
Osiągnięcie za osiągnięcie masz.
No bo ja teraz musiałem przepalić sobie żelazo, bo nie mam już kilofa.
A. Dobra. Trochę tych łopat wyszło. Ale mam dużo niepotrzebnych rzeczy. Jakieś chwasty, trawy, Boże.
No ja też. No ja też tak samo.
Komu to? Komu to?
Komu to potrzebne do życia?
Mam łopaty, już biegnę do ciebie. A w sumie jeszcze sobie płotki zostawię.
Jorite.
Dobra. Lecimy.
Aha. To nie był... Jej, to od dwóch stron mogę wyjść i wejść. O, ale kolejnej. Wow, ja jestem za tą górką.
Gdzie jesteś za górką?
No ja jestem za kopalnią. Ale to długie jest. Matko. Ja jestem po drugiej stronie.
Dobra. Ludzie, jak widzimy, udało mi się w końcu skończyć zejście. Myślę, że to jakoś fajnie wygląda. W następnym odcinku będę pomagał GZ-owi równać teren i po prostu będę pomagał z farmą. Kuba dzisiaj się opieprzał, starał się znaleźć diamenty, nie wyszło mu niestety. <laughs> No i jak, wraz ze mną GZ
<laughs>
No, siema.
oraz Pizmaczek.
No, do widzenia.
No i zapraszam was na odcinek UGZ na kanale GZ Games. Trzymajcie się, cześć!